Witam Was, moi drodzy, w finałowym odcinku otwierania Booster Boxa Brilliant Stars z Pokemonów. Zostało nam, moi drodzy, dzisiaj ostatnie sześć, sześć boosterków, które w dniu dzisiejszym otworzymy. Tu, jak widzicie, jest dropik z ostatnich trzydziestu boosterków, które otworzyliśmy w ostatnich, moi drodzy, pięciu odcinkach. Dzisiaj finałowy szósty odcinek, sześć boosterów. Lecimy. Oczywiście, jeżeli podobają Ci się tego typu filmy, będzie mi miło, jak zostawisz subskrypcję, łapkę w górę bądź w dół oraz komentarz. To zawsze napędza mnie do działania i daje mi świadomość, że te filmy się Wam podobają. Także, moi drodzy, jedziemy i atakujemy, moi drodzy, z pierwszym, z pierwszym boosterkiem. Zobaczymy, czy, czy będzie tutaj jakiś mega finał, coś mocnego się trafi. Chociaż, moi drodzy, co by nie było, jak widzicie, rzeczy i tak są bardzo, bardzo mocne, więc nie ma co oczekiwać cudów, ponieważ cud się, moi drodzy, już wydarzył. Niesamowity drop, ale oczywiście miejmy nadzieję, że coś jeszcze się, moi drodzy, fajnego, przyjemnego jak najbardziej tutaj trafi. Oczywiście, jak to zwykle bywa, o, udało się, moi drodzy, bez nożyczek, że całkiem spoko, chociaż było to z tym boosterkiem trochę walki. I tak, kodzik oczywiście jest dla Was do góry nogami, ale dacie radę. I lecimy. Co my tutaj mamy? Czy jest coś, moi drodzy, ciekawego, mocnego? Ja już tam widzę, moi drodzy, ja już to widzę. Jest! Ładny Ariados. Pokemona oczywiście nie znam, ponieważ nie jest on z moich czasów pierwszej serii, kiedy Pokemony oglądałem. Niemniej jednak sama karta, moi drodzy, prezentuje się rewelacyjnie. Oczywiście zanim ją obejrzymy, to ją bardzo ładnie sobie tu, moi drodzy, w folijkę włożymy, co by była jak najbardziej dobrze zabezpieczona, bo to jest oczywiście, moi drodzy, podstawa. I obejrzyjmy sobie, jak się ta karta, moi drodzy, prezentuje. No, bardzo ładna. Co by nie było, naprawdę bardzo ładne karciwo, które dołącza do przyjaciół. Także, moi drodzy, pierwszy za nami, jak najbardziej udany. Lecimy, moi drodzy, z boosterkiem numer dwa w dzisiejszym odcinku. Początek naprawdę gruby. Oczywiście udało się otworzyć bez udziału nożyczek. Bardzo fajnie. Na wejściu oczywiście jak najbardziej dla Was kodziwo. Badajcie kodziwo i lecimy, lecimy, moi drodzy, dalej. Tu sobie uderzyłem w kabelek od głośnika telefonu, mam nadzieję, że nic nie będzie, ale widać, że nagrywa dalej. Co my tu mamy?
I czy coś będzie? Nie. To była chyba ta nasza karta dzisiaj taka. W tym boosterku. Tutaj nie było nic ciekawego, ale moi drodzy, nie zawsze musi być ciekawie, chociaż jak widzicie, oczywiście wszystko jest naprawdę dobrze. Tutaj się ułożyło, bardzo fajne karty się trafiły, nie ma co kompletnie co narzekać. Także otwieramy go. No nie, no czyżbym musiał użyć, moi drodzy, nożyczek? Nie, nie muszę, daliśmy radę. I lecimy z, moi drodzy, trzecim dzisiaj boosterkiem z finałowego odcinka, moi drodzy, otwierania Booster Boxa z Brilliant Stars Pokemonów. Jest to, moi drodzy, ostatnie sześć boosterków z kartami. Także zachęcam do komentarza, subskrypcji, łapki w górę, w dół, gdyż łożysz cię ku... O, moi drodzy, co my tu mamy? Urshifu, V-Max Single Strike, jaki to jest piękny, jakie... Nie no, moi drodzy, ta karta jest fenomenalna, aż tu odłożymy sobie ją. Patrzymy, co dalej jest. Taki, taki sobie mamy jakieś kolejne. O, też całkiem ładny. Ten też całkiem fajny, ale moi drodzy, no zobaczcie, co tu się odpierdziela. Trzy, trzy boostery i dwie naprawdę fajne karty. Ale dobra, wpierw, moi drodzy, klasycznie wyjmujemy sobie, moi drodzy, folikę. Nie, no co tu się, moi drodzy, robi? Nie ma nic, dzieje się naprawdę mocna rzecz. Zobaczmy sobie tą kartę, naprawdę złota karta, jest mega, nie? Złota karta, moi drodzy. Naprawdę piękna złota karta się trafiła. Bardzo ładna. Trafia do przyjaciół. Oj, co ci się stało, moja droga? Jest. No co to się dzieje? Je, stoi. Moi drodzy, lecimy z czwartym, z czwartym boosterkiem, moi drodzy, lecimy. Nie ma co zwalniać, bo może tutaj coś się jeszcze kryje mocnego. Może jeszcze jakaś wersja Charizarda, bo tutaj ich naprawdę jest sporo fajnych w tym secie. Oczywiście na dzień dzisiejszy takich Brilliant Stars mam jeszcze dwa, więc jak najbardziej istnieje możliwość, że otworzymy kolejne, moi drodzy, pełne booster boxy na, na kanale. Także nie krępujcie się, moi drodzy, zostawiać łapek, komentarzy i subików, a my lecimy sobie dalej z tym, co tu jest. Lucario holograficzny. Ten też był całkiem ładny, nie ma co, ten ale nie ma nic takiego, wiadomo, mocniejszego, ale całkiem przyjemne karty, moi drodzy, całkiem przyjemne. Całkiem, całkiem Przyjemne karciochy. Jeszcze, moi drodzy, mamy dwa. Dwa z tego, z tego tutaj, moi drodzy, Booster Boxa. Także lecimy z przedostatnim w dzisiejszym odcinku. Przedostatnim, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku. Oczywiście kodziwo, proszę Was bardzo, do góry nogami, ale dacie radę, jak to zwykle bywa, wierzę. I lecimy z tymi kartami. Co my tu, moi drodzy, mamy? Trzy, cztery, pięć. O, całkiem ładny. I o, moi drodzy, Kingler! Nie wiem, czy ten Kingler się już trafił, czy nie. Będziemy to na końcu sobie zobaczymy, czy to był ten Kingler, który tam gdzieś może był, czy nie był, ale całkiem ładny, moi drodzy. Odłożymy go sobie tutaj. Kolejna biała karta z V-Star. Nie wiem, co to jest. Jeszcze się tego nie dowiedziałem, ale kiedyś będę w końcu musiał. No bo to się wypadało. I oczywiście, moi drodzy, folijka. Klasycznie folijka musi być. Ale nie to. Jest folijka. Bierzemy karciochę, moi drodzy. Co by była już ładnie ochroniona. I zobaczmy sobie Kinglerka. Całkiem ładna karta, moi drodzy, bardzo ładna. <clears throat> Przepraszam was bardzo. Coś mnie smyrnęło w gardle, więc wypadało odchrząknąć, ponieważ, moi drodzy, w tym momencie mamy ostatniego, moi drodzy, boosterka, a my tu lecimy, moi drodzy, w tym momencie. I cóż, lecimy z ostatnimi kartami, moi drodzy, lecimy sobie. Żona mi dzwoniła, musiałem odrzucić połączenie, więc lecimy <laughs> jeszcze raz, ponieważ zasłoniła mi kadr i nie widziałem, co pokazuje, moi drodzy. Także lecimy. Karta numer jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. O, jaki ładny Clefairy. Sześć, siedem. Oj, moi drodzy, nie będzie już konkretnego, mocnego na koniec strzała takiego, żeby nas tu rozniosło. Tak więc, moi drodzy, finałowo było całkiem ok. A teraz przejrzyjmy sobie cały drop, który wyniknął, moi drodzy, z calusieńkiego Booster Boxa. Obejrzyjmy go sobie teraz w całości jeszcze raz, czyli te najlepsze karty holo, jakie wystąpiły. Więc tak, moi drodzy, Charizard. Naprawdę grubo. Whimsicott, Whimsicott niech będzie. Moi drodzy, Zekrom, też całkiem ładna karta. Moi drodzy, Arceus, Arceus, też bardzo fajna.
Moi drodzy, kolejny jest jaki? Ariados. To jest też bardzo ładna karta z takim pajączkiem. To jest pajączek. Możliwe, że tak to wygląda. Fajna postać. Kolejny, moi drodzy, Kingler. I kolejny, moi drodzy, Urchif, Urshifu. Urshifu V Max jakiś, moi drodzy, jest. Kolejny to będzie też Kingler, ale inny. Inny, moi drodzy, też całkiem wypasiony. Potem mamy Entela, Enteja, Entei, moi drodzy, Entei. Mamy Entei. Potem mamy Dedenne, też bardzo ładna karta, moi drodzy. Następnie mamy Lumineona, Lumineon, bardzo ładna rybka. Kolejny będzie Acreola Premonition, Premonition, Acreola Premonition, tak to powinno, moi drodzy, chyba się wymawiać, mam nadzieję. I Raichu, ha! Raichu jest zarypiaszczy, moi drodzy. Pikachu chyba z tego co wiem, przynajmniej za moich czasów w pierwszej serii nigdy nie stał się Raichu. Miał możliwość stać się Raichu, kiedy była walka yy, właśnie z Raichu. Niemniej jednak został dalej Pikachu, wygrał z Raichu i nie wiem, czy w dalszych seriach potem się stał Raichu. Cóż, obejrzę kolejne, bo teraz właśnie zacząłem oglądać, to się dowiem. Natomiast w pierwszej serii, z tego co pamiętam, w pierwszej serii chyba nie stał się Raichu. Chyba albo na pewno. Okej, moi drodzy, tu mamy Umbreona, też bardzo ładne, bardzo ładny Pokémon, taki typowo mroczniak widać. No i ostatni, moi drodzy, to jest Jolteon. Jolteon. Także ile mamy tych fajnych kart, moi drodzy? Na trzydzieści sześć boosterków w booster boxie mamy jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście i piętnaście. Moi drodzy, prawie, no może nie połowa, ale te czterdzieści procent praktycznie boosterków dało nam jedną kartę. Czyli praktycznie, moi drodzy, co drugi, co drugi boosterek, uśredniając, dał naprawdę jedną taką właśnie fajną karciochę. Także cóż, moi drodzy, ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie otwarcia tego właśnie booster boxika. Zapraszam was na kolejne moje filmy, a także na moje filmy poprzednie. Zachęcam do suba, komentarza oraz łapek. I cóż, dziękuję bardzo za obejrzenie i zapraszam do... I widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!